A kolega jeździ na jakiej maszynie?
On?
No.
Nie wiem, bo on jest nowym pracownikiem.
Nowym? Aha. Czy jeszcze nie jest przypisany do żadnej maszyny?
A to też nie jest do żadnej kwadromy przypisany. Ja powiedziałem, bo szef mi proponował, żebym kampanię zszedł z myszy na ładowarkę, ale powiedziałem, że nie. Ale po kampanii, jak później jest ładowanie błota, kamień wapienny, to, to odchodzę czasami.
Aha. Mhm.
Trochę daleko.
No. Okej. Ale wjechał w e, wannę, tak?
No.
O, może teraz za szybko opuścił ją.
Trochę za szybko, no.
Mhm. No ale dobrze, no wychwytujemy te mm, jakieś niuanse.
No, no, dokładnie. On chyba robił gdzieś na jakiejś ładowarce. Tak gadał, nie?
Trochę widać, że pierwszy raz nie siedzi za nią.